Dzień dobry w dziesiątym dniu mojego głęboko, głęboko ze sobą. Jest tak dzisiaj bardzo wcześnie, bo za chwilę ruszam w drogę. Tak bardzo wcześnie, wszystko jeszcze śpi. Mój głos dochodzi do, do tego, żeby się <clears throat> roz, rozbujać do mówienia. I tak sobie chyba dzisiaj usiądę i porozmawiam sama ze sobą i z wami. Cześć, kotku. Wczoraj, o, już się kładzie. Już się kładzie. Czego chcesz, kocie? Wczoraj przyszedł. Wszedł mi na ręce. Dzień dobry. Co jest, kociaku? Cześć. No hej, co tam? Co tam jest? Co się stało? No hej, co się stało? No chodź. Co się stało? Ale żeś się wymorusał. Och, ty tygrysie. Teraz jesteś kot nie biało-czarny, tylko szaro-biało-czarny. No co tam? Fajnie tak, jak wita cię ktoś na drodze. Co, kociaku? Przywitasz się? Pięknie dzisiaj, tak. W ogóle nie czuć, że to jesień. Takie ciepłe powietrze, jakby się miało zaciągnąć na deszcz. Idziesz, kotku, ze mną? Idziesz ze mną? No co, idziesz ze mną? Cześć. Bo ja idę, a ty idziesz? <laughs> Mówią, że to koty swoimi drogami chodzą. Ja też chyba jestem jak ten kot. Lubię swoje ścieżki. Bardzo lubię swoje ścieżki. Chciałam wyjść do lasu, a kotek skierował mnie w tę stronę. To znaczy się mój wybór pójścia.
Dokąd, to dokąd nóżki dzisiaj pognacie mnie? Zakończyły się dwa dni głębokich transformacji. Te głębokie transformacje, bardzo głębokie transformacje dosięgnęły oczywiście i mnie, bo inaczej to być nie może. Wtedy, kiedy się przebywa w jednym polu, <clears throat> kiedy ta energia tak krąży, żeby się, żeby się uwolnić, to wiecie, to jest tak jak, jak strzał odbija się od jednego i przelatuje przez każdego, żeby powrócić. Może bardziej czystsza, może pełniejsza, może uwalniająca. Ale ptaków przeleciało teraz całe stado ptaków i pojawiło się kolejne pole do transformacji. Tak patrząc na to, co pokazuje nam przyroda, zdaję sobie sprawę, jacy jesteśmy ubodzy w wiedzę tego, co dzieje się dookoła. Bardzo ubodzy. A potem, oj, jakie mam dreszcze. A potem chodzimy na warsztaty i szukamy tej wiedzy, która ukrywa się pod oknem w matrycy energetycznej, w polu transformującym, w polu, w polu morficznym, gdzie jest każdy zasób, który potrzebujesz do tego, żeby <clears throat> coś poszło. Trudno mi dzisiaj mówić, bo to gardełko jest takie, kochani, <clears throat> troszeczkę przepracowane, oczy trochę wypłakane. Poszłam wczoraj późno spać, było po drugiej. Nie mogłam zasnąć. Położyłam się i <laughs> położyłam się i tak, tak po prostu. Oczy nie chciały spać. Całe ciało było zmęczone, ale oczy nie chciały spać. I tak, nie wiem, w tylu miejscach chciałabym dzisiaj usiąść, żeby uwiecznić to miejsce, tą energię, która się tutaj tworzy i tą energię, która tutaj jest.
Widzicie, nie patrzę nawet w to oczko kamery. Patrzę gdzieś tam na lewo, na lewo. Tam, gdzie przychodzi ta informacja z tego właśnie nic, z tego pola, z tej przestrzeni kwantowej pomocy. Tak, kwantowej pomocy. Może pójdę jeszcze sobie usiądę trochę nad Drawę, a może trochę przy winogronie. Wszystko jest jakąś transformacją. Woda oczyszcza. Wszystko ma znaczenie. Tak siedziałyśmy wczoraj też wieczorem i grałyśmy w karty. To znaczy się, to tak będzie fajnie zabrzmi, grałyśmy w karty, tak. W cztery, w cztery kobiety grałyśmy w karty, ale to nie poker. To karty Dixit, które pobudzają, pobudzają to wiedzenie i to czucie i to, co poprzez obraz może się ujawnić w nas. Jak kładąc temat na przykład odrzucenie, kładłyśmy zupełnie różne karty, a tak wspólne przy jednoczesnym odkryciu, tak bardzo wspólne. To jest niesamowite, co może wyrazić ludzka dusza obrazem. To jest niesamowite. Stąd też te warsztaty, które są kolejne, które, które tworzę ja razem z wami. Akasza przekaz w obrazie utwierdza mnie to tylko w przekonaniu, kochani, że one są przeogromnie potrzebne. Bo to, co my tutaj chcemy wypowiedzieć, jest zupełnie różne z tym, co przekazuje nam dusza poprzez rysunek, poprzez nałożenie obrazu. Mam dwie takie talie kart. Jedna jest zatytułowana Wizje, a druga talia zatytułowana jest Wspomnienia. I wczoraj, wczoraj pierwsza runda była kartami Wspomnienia. I na koniec mówię, kurczę, jakie te karty ciężkie. Dziewczyny mówią, no rzeczywiście, mają w sobie trochę tego mroku. I tak jakby popatrzeć na wspomnienia, gdzie odszukując w tych kartach, odszukując w tych kartach te kawałki duszy, naprawdę można zobaczyć, ile w nich jest. Chodzi mi o obraz, który tam jest naniesiony. Ile tam jest mroku, ile tam jest cienia, ile tam jest masek, powykrzywianych twarzy. I Jak pięknie, naprawdę, nawet z ostatniej karty, która zostaje w ręce, bo tak ma być. Można dopasować się do, do tematu, który się pojawi na, osta- na, ostatnim, na ostatnim rozdaniu, czy w ostatnim rozdaniu. Tak, tak. Rozwijające, bardzo rozwijające i dające dużo do myślenia. Ile tak naprawdę mamy w środku odpowiedzi, które mogą się przejawić naprawdę w tak różnym obrazie. A tak bardzo boimy się tego wyrazić po prostu słowem. Pracowałyśmy z kreacją. Pracowałyśmy z kreacją, z wyrażaniem siebie, z odwagą. Sięgałyśmy naprawdę w głębokie zakamarki. Podejrzewam, że to jeszcze nie było najgłębiej. Jeszcze nie było najgłębiej. Ale i tak było cudownie, bo pokazało, pokazało rzeczy, które ujawniały się po raz pierwszy. Dobra, chodźmy nad Drawę, troszeczkę nad Drawę. Tak kiedy można zdjąć buty i na bosaka powędrować. Powędrować. Ależ piękne niebo. Nie wiem, kiedy to słonko wstało, ale podejrzewam, że już wstało. Ale jest gdzieś głęboko za chmurami. <laughs> Bardzo głęboko za chmurami. Odwrócę wam trochę na tę piękną zieleń. Słuchacie trochę tej ciszy. Zdjęłam buty, żeby nie skrzypiało, to teraz plecak szeleści na plecach. I co? Pójdziemy. <laughs> Pójdziemy. Ja pójdę. <laughs> Zabiorę siebie. Gosieńkę nad Drawę. Pomoczę nogi. Zostawię buty na kamieniu. Niech stoją. A ja idę. Pomoczę nogi na kamieniu. A pomoczę nogi na kamieniu. Słyszycie, co ja mówię? Nogi na kamieniu pomoczę. Lilie się rozwinęły, czy nie? No nie. Może to dlatego, że wcześnie rano nie byłam tutaj ani po południu, ani pod wieczór.
No ale fajnie tak być w miejscu, gdzie droga jest tak różna od tej mojej. Tak różna, bo, bo tyle innych atrakcji, tyle innych atrakcji. Auć. Ale cicho. Ale cicho. Teraz po takich doświadczeniach wczorajszych i przedwczorajszych, kiedy stoję w takich miejscach, zresztą po każdych doświadczeniach, które są głębokie i takie świadome, bo ja mówię o tych świadomych, a nie po prostu o tym, że idziemy, oddychamy i po prostu mijamy wszystko. Pojawia się tyle obrazów, pojawia się tyle, tyle połączeń. Pojawia się tyle połączeń. I pomału spływają odpowiedzi, rozwiązania, ale cisza. <laughs> Zakłócę trochę tą ciszę, tę ciszę. Nogi wypluskane. Idziemy dalej. Idę jeszcze w jedno miejsce usiąść. Jeszcze w jedno miejsce. I znowu brzegi dwa. I przejdę pomiędzy jedną balustradą a drugą. Potraktuję ten mostek jak magiczne przejście, żeby jeszcze przetransformowało się to, co gdzieś tam, kochani, dynda w środku, dynda i nie może się oderwać. Gdzie tam jeszcze brakuje tych kawałków miłości, żeby to, żeby to dyndanie było spójne, albo żeby oderwało się i przetransformowało.
Czasami jak idę, zdarza się to, kochani, że jak idę i przychodzi coś do przetransformowania, czasami zapominam, że mam włączoną kamerę. Zatyka mnie, unosi gdzieś jakaś wibracja, jakiś czasami smutek, a czasami nawet nie potrafię nazwać tej emocji, która się pojawia. Dobra, idziemy w jeszcze jedno miejsce. I trzeba wykorzystać te połacie zieleni, żeby się uziemić. Nie ma żwiru, nie ma kolców. Jest piękny zielony dywan. I tak miękko stawia się stopy. Tak miękko. Takie to oto dzisiaj zachmurzone niebo, ale jest tak bardzo ciepło. Pięknie jest. O, jakaś rybka się w stawie poruszyła. A tak jeszcze chwilę tej ciszy. Taka minutka transformacji, takiej medytacji ze sobą samą albo ze sobą samym, jeżeli oglądasz. Trochę tej relaksującej ciszy.
Idę dalej. <laughs> Idę dalej. I jabłuszko piękne, czerwone i nadgryzione przez, nadgryzione przez jakieś zwierzaki. Może mojego głodnego kotka. Niech leży. Może jakieś jeże chodzą. O tak, przyszłam tutaj pod tą altanę z winorośli. Tak mnie wczoraj tutaj przyciągnęło i mówię, kurczę, nie, przyjdę tutaj, usiądę chociaż na chwileczkę. Chociażby nawet po to, żeby powiedzieć wam do widzenia, czy do jutra. Posiedzieć, bo już jak tak usiądę, to nie będzie chciało się dalej chodzić. No może nie będę siedzieć, może właśnie postoję, żeby, żeby chłonąć ten piękny widok z przodu i z tyłu. Pięknie, pięknie w winoroślach. Wydawałoby się, kochani, że cisza. Mm, jak pięknie. Wydawałoby się, że cisza. Ale jak zamknęłam oczy i stałam tak z wami ponad minutkę, nagrywając tę ciszę, to okazało się, że kiedy wyłączyłam wzrok, dookoła tyle odgłosów. Ciekawa jestem, ile odgłosów wy usłyszycie, będąc w tej ciszy, w tej ciszy, która się wydawała ciszą. Dobrze, kochani, tyle na dzisiaj z mojego dziesiątego dnia. Za półtorej godziny wsiadam w auto. To znaczy się przyjedzie po mnie auto, bo, bo, bo jestem bez auta. Dziewczyny jadą po śniadaniu, a ja z Agnieszką poczekamy na, na transport do Krzyża Wielkopolskiego i potem stamtąd każda w swoją drogę już ruszy. Tak. Ja mam przed sobą, kochani, prawie tysiąc kilometrów.
I będę medytowała w drodze. Może uda mi się te filmy wszystkie powgrywać, a może uda mi się jeszcze tutaj rano ten poranny film wgrać, ale to tak jest. Wczoraj próbowałam trzy razy, żeby się wgrało. Zawsze pojawiał się jakiś błąd w, w odgrywaniu, w przegrywaniu. Tyle na dzisiaj po tych moich czterdziestoośmiogodzinnych, nie, powiedziałabym, że nawet e, dużo więcej, dużo więcej godzin transformacji było, było tutaj razem z nami. To do zobaczenia i do usłyszenia. Tak właśnie dzisiaj, dziesiąty dzień, zakończyła się jedna trzecia drogi mojego głębokiego ze sobą. A dopiero był pierwszy dzień, a już dziesiąty. Do jutra, buziaki i pięknego dnia dla każdego z Was z osobna i dla wszystkich razem.